Dowiesz się tutaj wszystkiego, od tego, dlaczego Geralt wrócił do wiedźminowania, dlaczego gonił Dziki Gon i co się stało, kiedy Dziki Gon go złapał. Jest tu pokazane wszystko, co się działo przed wydarzeniami z Wiedźmina jeden w kontekście utraty pamięci Geralta. I to nie była przypadkowa utrata pamięci. Nie ma powodu, żebym ci to opowiadał, skoro możesz zobaczyć oryginał.
Rivia, miasto liczące tysiąc dwieście trzydzieści czterech mieszkańców. Pośród nich żyje dwieście pięćdziesiąt trzech nieludzi. dwudziestego piątego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie siedemdziesięciu sześciu nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług wysokości trzech koron w lokalnej karczmie. Ratując wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer. Yennefer powiedziała, że Ciri odeszła na dobre. Żyje teraz w innym świecie i jest szczęśliwa. Zanim opuściła ten świat, dała nam wyspę Jabłoni.
Naszą wyspę.
Nie liczyliśmy czasu. Ludzie wierzą, że widma gonu są nieśmiertelne. Pędzą przez nieboskłon, dzierżąc miecze błyskawic w trupich dłoniach.
Porywają ludzi, którzy stają się kolejnymi upiornymi jeźdźcami.
Spalili sad i chatę. Pancernymi buciorami podeptali naszą wyspę. Porwali Yennefer. Musiałem ją odzyskać, wrócić do rzeczywistości, wrócić na wiedźmiński szlak. trzynastego września tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego Wąwóz Hydry. Po pokoju cintryjskim podrżnięto tu gardła pięćdziesięciu trzem oficerom z brygady Vrihedd. Ciała elfów rzucono w przepaść. Nie wiem, czego szukali tu jeźdźcy gonu. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dwieście sześćdziesiątego dziewiątego Cintra. Wieś Zimna Woda i kolejna ofiara gonu. Jedenastoletni chłopiec.
Rodzice nawet nie pytali, czy ma szansę. Mam dość.
dwudziestego czwartego lutego tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Przełęcz w górach Armusz. Mantikora cesarska, jeden z najniebezpieczniejszych potworów. Kiedyś odczuwałbym ekscytację, teraz jest tylko przeszkodą na drodze. Jej mięso i gorąca krew pozwoli mi przeżyć w tym lodowym piekle. trzydziestego maja tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Jaruga. Gon kieruje się niezmiennie na południe. Odkąd za nim podążam, porwali dwadzieścia trzy osoby. Wszystkie między dziesiątym a dwudziestym rokiem życia. Wszystkie poza Yennefer. dwudziestego piątego lipca tysiąc dwieście siedemdziesiątego. Lasy Angrenu. Żaden mocarz tego świata, żaden waligóra ani osiłek nie zdoła sparować ciosu zadanego ogonem oszluzga. Leto też nie zdołał, ale jakimś cudem przeżył. Pomogłem mu. W końcu wiedźmini na szlaku powinni sobie pomagać. Miał dwóch towarzyszy, wiedźmińskich braci ze szkoły żmii. Gon wciąż pędził na południe, a Leto z Gulety wiedział, dokąd zmierza. Wiedział, gdzie kończy się upiorna gonitwa. Przesilenie zimowe tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Midinvern. Noc magii. Leto nie kłamał. Gon się zatrzymał. Pod drzewem wisielców upiorni jeźdźcy dokonywali selekcji porwanych. Wśród nich była Yennefer. Nie da się zabić upiora. Można go co najwyżej przegnać. Wie to każdy wiedźmin. A jednak jeźdźcy padali pod ciosami wiedźmińskich kling. Spod trupich pancerzy lała się czerwona jucha. Nie mieliśmy szans zabić wszystkich. Było ich zwyczajnie za dużo. Patowa sytuacja. Był inny niż wszystkie elfy. Nie miał wstydu w spojrzeniu. Nigdy nie cierpiał prześladowań. Nie przeżył pogromów. Ludzie nie zabrali mu ziemi. Ten elf nie mógł pochodzić z tego świata. Był najeźdźcą. Dobiliśmy targu. Moja dusza w zamian za duszę Yennefer. Zgodził się bez wahania.
Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
I to na końcu jako moment, kiedy chyba Geralt właśnie uciekł dzikiemu gonowi. I tak to się zaczęło. Co jest dla mnie ciekawe, bo pierwszy raz złożyłem tą historię do kupy, a nie tylko wyrywkami ją znałem.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.